Cześć, witajcie na naszym kanale The D&F. Tym razem przychodzimy do Was z szybkim update'em, co się u nas w ostatnim czasie działo. A więc tak po ciężkim <laughs> miesiącu dla nas, jakim był czerwiec, no to przyszedł lipiec. Co z lipcem? Fala deszczy, przez co dosyć późno kosiliśmy siano dla koni oraz mieliśmy taką troszeczkę niezadowalającą pogodę, jeśli chodzi o jazdę, więc starałyśmy się zadowalać terenami, które starałyśmy się w miarę możliwości robić, bo po prostu pogoda była taka pod psem. Co możecie <laughs> zauważyć na filmikach, że na początku było tak dosyć pochmurnie. Pojechałyśmy do takiej wioski, która jest troszeczkę dalej od nas, gdzie zrobiliśmy sobie trochę przerwy, żeby konie również mogły sobie trochę odpocząć. I potem wróciłyśmy z powrotem do nas, do naszego domu, ale w międzyczasie <laughs> znaleźliśmy po drodze kucyki, które oczywiście były wielce zaciekawione, że idą konie większe od nich. Gdy wróciłyśmy do domu, no to oczywiście już wtedy dosyć mocno grzało, więc schłodziłyśmy koniom nogi. Jak widzicie, Denver próbował mi ze szlaucha pić, bo on tak lubi łapać za szlauch.
Nie widać.
A jeśli ktoś się zastanawia, dlaczego Denver ma takie bąble na skórze, no to już odpowiadam, on ma alergię na ukąszenia owadów i po prostu jego organizm w ten sposób reaguje. On potem to dosyć mocno wyciera, aczkolwiek nie jest to lipcówka, żeby ktoś tego nie pomylił, to jest po prostu alergia innego rodzaju. Zamontowaliśmy również lizawki solne. W tym oczywiście pomógł mi nasz tata, bo jest on niezawodny w tym wierceniu. Ja bym raczej się chyba wiertłem, jakbym sama chciała, wątpię, żebym się przebiła przez tą ścianę. A on to zrobił mi bezproblemowo.
Także dziękuję mu bardzo, bo wiem, że zawsze na niego mogę liczyć w takich sprawach. No i tak prezentowała się oto gotowa lizaweczka. Jest to taka najzwyklejsza lizawka solna. No i uczyliśmy Cejlona się kłaniać na padoku. Zapraszamy na więcej filmików, które mam nadzieję, że już wkrótce się pojawią. Nie zapominajcie o subskrypcji kanału i lajkowaniu oraz komentowaniu naszych filmików, bo dzięki temu jesteśmy w stanie się rozwijać dla Was. Także cześć!